Hejka naklejka, widzimy się w kolejnych Heroesach piątych, moi kochani. W kolejnym odcinku z Heroesach piątych, bo Heroesy piąte są tylko jedne, jak wiadomo. O, coś mi tutaj FPS-y chyba na kamerce. Nie, jest w miarę git. Cześć, witajcie. <laughs> Wszyscy przeserdecznie, słuchajcie. Tak, szybka, szybka kwestia. Zabójców musimy się pozbyć przed dojściem do garnizonu, bo wtedy oni się odwrócą przeciwko nam i będą chcieli nas zabić, jak się okazuje. Bo któż by się spodziewał, że zabójcy będą chcieli nas zabić, nie? Że będą chcieli nas oszukać. Never mind. Drugą kwestią jest to, że jeśli pamiętacie, to w poprzednim odcinku mieliśmy te chore przyrosta, nie? To też mi napisaliście, że tam był wtedy tydzień koniunkcji chyba. Tak się to nazywało. Mieliśmy po prostu ciul większy przyrosta wszystkiego, nie? Więc tak w kwestii wyjaśnienia sobie poprzednich zjawisk z poprzednich materiałów. Dobrze, wydaje mi się, że całkiem spoko to zrobiliśmy. W sensie, że całkiem spoko. Dobra, to było szybkie liczenie, czy starczy nam jeszcze na tytany w tym tygodniu. Owszem, starczy. Więc jest git, więc zostajemy sobie przy tym. Tytany sobie i tak zdążymy zbudować przed końcem tego tygodnia. Tak, więc mieliśmy chore przyrosta, wydaje mi się, że całkiem spoko je sobie wykorzystaliśmy, słuchajcie. Bo sporo jednostek sobie jednak kupiliśmy przez to, nie? Dobra, idziemy tutaj teraz. Dobra, zostawimy was. Spoko. I cóż, aha, słuchajcie, jedna kwestia. Jutrzejszy odcinek jest również nagrywany, jest nagrywany na zapas, również nagrywany dzisiaj. O, w ten sposób mógłbym to powiedzieć. Z prostego powodu, ja jak to ja miewam czasem, co jakiś czas miewam sobie moje wyjazdy weekendowe i tak jest również i tym razem. Wyjeżdżam sobie na weekendzik, więc wracam w niedzielę do siebie, do mieszkania, więc na pewno, tak jak mówię, jutrzejszy odcinek jest również na zapas. Zobaczymy, co z niedzielnym. Tutaj jeszcze wam dam znać, czy niedzielny jest też na zapas nagrywany, czy nie. Zobaczę, jak będę stał tutaj z siłami na dzisiaj, bo kurczę, nie ukrywam, że ja jestem taki, wiecie, rano wstałem, musiałem jeszcze z buta iść do roboty, słuchajcie, bo auto mi pierdykło. Dokładniej to chłodnica. No i pół tysiąca z hakiem poszło na nową chłodnicę. Auto już sprawne na szczęście, ale no Kurczę, no gibać z buta, no może to nie jest jakiś tam duży dystans, parę kilometrów. Ale jednak rano, kiedy ja jeszcze jestem, a wiecie, to gibać się z buta do roboty nie jest najprzyjemniejsza rzecz na świecie. No i 500 zł wolę mieć niż nie mieć, tak to powiem. Dlatego słuchajcie, oglądajcie reklamy, nie pomijajcie ich, wyłączcie adblocka na tym kanale, bo zbieramy na kolejną chłodnicę do Jariski. Chociaż pan mechanik stwierdził, że z 10 lat pociągnie, więc raczej w tym tempie to zdążymy uzbierać. Ale lepiej ten. Ostatnio było pytanie na Q&A. Q&A swoją drogą się pojawi niedługo na kanale, stay tuned. <laughs> Ale tak, pojawiło się pytanie, jaki jest mój cel, jeśli chodzi o YouTube'a. Moim celem, jeśli chodzi o YouTube'a, to jest zarobienie na kolejną chłodnicę do Jariski. <laughs> To jest mój cel, słuchajcie. To jest mój cel co do YouTube'a. Nie traćmy, chyba nie musimy nic stracić. Także dzisiejszy i jutrzejszy odcinek może być trochę krótszy ze względu na to, że nagrywam się na zapas właśnie. Bo wiecie co, jeśli ja siadam sobie, zazwyczaj nagrywam codziennie, nie? Czasem bywa tak, że nagram sobie coś, wiecie, pod rząd, żeby mieć na zapas, jeśli mam jakąś ciężką, powiedzmy, sytuację, jeśli o to chodzi, jeśli chodzi o pracę i tak dalej, więc nagrywam się czasami na zapas, ale z reguły jestem na bieżąco z filmami. I oznacza to tyle, że wtedy mam siłę, żeby sobie, słuchajcie, usiąść i popieprzyć do was, wiecie, te 40 minut w jednym materiale, ale w momencie, kiedy ja muszę się nagrać minimum 2 odcinki na zapas, to też ta długość odcinka raczej staram się, żeby była nieco krótsza. A daj logistykę, szczęście mamy, spokojnie będzie. Też mi pisaliście, że mentor pamięci jest, ale na następnej mapie dopiero, nie na tej, więc no nic, gramy z tym, co mamy, nie? <clears throat> Tak, no i ja już na przykład, słuchajcie, już teraz czuję, że trochę mi gardło boli. Też wczoraj miałem długą nagrywkę. Słuchajcie, i no zwyczajnie w świecie odczuwam jeszcze trudy tego gadania tyle czasu do kamery. To jest spoko, słuchajcie, ja lubię sobie popieprzyć do kamerki, nie? Ale jednak nie jest najmilszą rzeczą gdzieś tam ból gardła potem, a taki też się zdarza, słuchajcie. I to bardzo często mam ten ból gardła na dzień dobry właśnie przez nagrywki.
Żebyś tutaj mi nie dojechał, panie kolego. Bo jednak jak dużo popieprzę, to no to jest gdzieś, jest ten ból gdzieś tam, nie? Jest niestety gdzieś tam ten ból. Ale spoko, dajmy radę, nie? Waituj. Szóstka, szóstka. Czy w ten sposób tutaj więcej zrobię? Sprawdźmy to. Czy ten kryształ mu... A nie, kryształ mu nie zadał już żadnych obrażeń, bo on stoi za kryształem. A jednak zadał, zajebiście. No to sztos. Wbijasz w niego, bez kontrataku to jak najbardziej. Za 12, ze szczęściem, super. Ładuj tu. Super. Piąstką gniewu. No i chyba już powinniście mi tutaj ten possać pałkę, nie? Ty sobie zdechniesz od trucizny być może, ty być może też. Okej, nie zdechłeś od trucizny. Szkoda, 12 obrażeń jest bolesne. No i ty już zdechłeś od trucizny, więc jest ludzik. Elegancko porobieni. Okej. I co my tutaj mamy? Więcej skarbów jakiś, fajnie. No póki co idzie ta misja, muszę przyznać, całkiem, całkiem zgrabnie, nie? Chyba nie ma większych problemów. Wow, pierścień Sarisusa w skrzyni. Zajebiście, insygnia Sarisusa będą mega przydatne na Zehirku. Mhm. Insygnia Sarisusa są zajebiste, jeśli chodzi o grę magami. U, czarne smoki tam widzę. To nie jest to najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Jaskinia skarbów brzmi fajnie, ale zróbmy najpierw świątynię obłoków. Tak, w następnej turce jeszcze zamek, zajebiście. Nie mamy chyba tylko rakszasów, nie? Dżinów też chyba nie mamy. Kurde, to w sumie... Ale będziemy mieć wciul tytanów. Spoko. Jestem za. Tytany jak będą... Kolosy, przepraszam. Jak ulepszenie to jest tytan, nie? Ale jak będziemy mieli już kolosy, to wola Boga, piekła nie ma. Okej. Walka z wami nie będzie zbyt wymagająca, bo wystarczy... O, masz przelot przez mapę całą? Okej. Wow, i masz od razu na dzień dobry jeszcze ten. Spróbuj się go pozbyć. Szkoda. Masz kontratak? Dobra, strzel w niego. Spoko. Postaw mu tutaj lodowy kryształ, żeby nie mógł strzelać. I teraz tak, ty ładujesz w niego, no właśnie, tak, w niego ładujesz. Czyli już nam żadnego głupiego czaru tutaj nie rzucisz, panie kolego, to jest super. Tutaj też się obsrałeś. No już na pewno ciebie ten kryształ nie sięgnie, więc szkoda. Ale okej. Waituj, waituj. Pan Zehir, piąstka gniewu, pisting ci robi. Jebut. Ciekawe ile many zużywamy teraz, nie? Nie zwróciłem uwagi, ale my cały czas na tym buściku od many lecimy. Który chyba na dzień dobry w misji dostaliśmy, nie? To jest zlej. Rzuć se pośpiech jeszcze raz. Zapraszam. To było najgłupsze. To była najgłupsza rzecz, jaką w życiu widziałem w Heroesach, nie? Naprawdę, nic głupszego nigdy nie widziałem. Ja pierdolę, jakie to było głupie.
Nawet nie komentuję, co tutaj komputer wymyślił. Nie, to nie. Czy wy, chujki, macie przelot przez absolutnie całą mapę? Czy macie tylko dotąd? Jeśli macie tylko dotąd, to mamy easy game. Kurwa! Ale mam pomysł. I to dość ciekawy. Mianowicie to. Zapraszam, podlatuj. No właśnie, cudownie. Siekaj, jak najbardziej. Aha, i tak rozbiłeś ten kryształ po drodze. Dobra, spoko. No to już masz dedówę, nie? To już tutaj nic nam nie A dwójka was została. A dlaczego dwójka, a nie jeden? Miał zostać jeden, zabij go. Kurwa. Jest groźnie. Dwójkę z piąchy walniesz? Walniesz, dobra, super. Wow, już się bałem, że będą straty, a jednak okazało się, że strat nie ma. Okej, szkielety. Nie pozostało nic godnego, sakwa. Okej. Co my tutaj możemy? Artefakty tutaj możemy poświęcać, tak? Dobra. To na razie tego nie róbmy. Wow, ja mam minus do morale. Morali, niesamowite. Halo, tu mamy ten, garnizon. Ale nie mam walki żadnej po drodze. No nie, zjebałem, nie wytraciłem jednostek. To czekajcie chwilę. Zrobimy coś śmiesznego. Coś śmiesznie mądrego zrobimy, żeby wytracić ich, żeby zaliczyć tego questika, nie? Zawalczmy jeszcze raz. Powtórzymy taktykę. Tylko zamiast magicznego kryształu użyjemy czegoś innego. Wy już wiecie czego, wy już dobrze wiecie, czego użyjemy <laughs> zamiast magicznego kryształu. Dajesz tu, dajesz tu, dajesz tu, spoko. Ładuj. Super, ze szczęściem. I ty nam posłużysz za żywą tarczę, panie kolego. Ładuj w niego z łapy w takim razie. Dzień dobry. 13. Dzień dobry. Kula Bugula. Dzień dobry. Nie, nie, no ale to zjebałem. A, jeszcze <laughs> raz. Nie wiedziałem, że Kula Bugula go już zabije. No do dupy dałem koncertowo. Jeszcze raz, najmocniej was przepraszam, ale w tej walce musimy ich wytracić, nie? Totalnie musimy ich wytracić. W sumie zróbmy to inaczej. Zostaw mi jednego ciebie. O. Czy ja tak jestem w stanie to porobić jakoś fajnie? Czekaj, odsuń się gdzieś tu. Żeby on mi to jeszcze nie na... A, i tak mi nabruździ. Dobra, spoko, 20. Zatruwa.
Zabij. Wejtuj. Nie ty! Aj, myślałem, że mamy tego, zabójcę teraz. Dobra, spoko. Piąska gniewu, zabija jednego, super. Wejtuj. Tylko nie w gargulca, proszę, tylko nie w gargulca. No nie! Zjebałem! Jeszcze raz. Zajebisty odcinek, super. Łapka w górę, łapka w górę. Łapka w górę w ciul, nie? Jeszcze daj mi to. Musimy znowu tutaj się pobawić tak. Tak, okej, okej. Wracamy, dzień dobry. Jeszcze kurwa raz, bo zjebałem koncertowo absolutnie wszystko. Ty sobie staniesz tutaj, ty sobie staniesz tu. Wlatuj w niego w pierwszą turę. Daj mu trochę trucizny, niech ma. Popatrzyna, wlatuj w niego. Cudownie. 21. Smok cienia ten, pyk, pyk. Ładuj w niego z piąchy. Ty mu nie odlecisz. Dobra, odleć gdzieś tutaj. Może ci się uda gdzieś tam, coś tam, coś tam ten. Chociaż w sumie on powinien stać tu. Dobra, mam już pomysł. Mam już pomysł, jak to zrobić. Zabijesz 26? 8. Trucizna. Mam pewien pomysł, jak to zrobić. I mam nadzieję, że komputer nie będzie na tyle głupi. Jeszcze raz. <laughs> Kurwa, piąte podejście. Ale ja chcę ich wytracić, słuchajcie, z tego względu, że jestem ciekaw, co będzie dalej, nie? Tu, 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 tu. Daj jednego gargoyla tutaj, okej, walczymy. Teraz ty tak. Chodź z nim, walczysz z nim, kurde, tutaj. Cudownie, 20, super. Teraz tak, żeby on nam nie wleciał w tego gargulca, dajemy tutaj magiczny kryształ i mam nadzieję, że on się skupi na biciu z nim, a nie będzie próbował nam wlecieć w gargulca i nie będzie nam bił tego, nie? Waituj, waituj, bij go. Cudownie, zabij tę dziewiątkę już teraz. Super. To co dalej? O, mamy tu żywiołka teraz. No tak, racja. Jebut, cześć dzidy, waituj. Waituj. Jeszcze raz. Jebut z dzidy laserowej. Dwójkę zabijesz? Victory! Tak, kurwa jest.
Chyba zachowałem zimną krew, ale co do swego wielkiego sprytu nie mam wątpliwości.
Dobra, no to jest git. To nam się udało to porobić w takim razie. Niski poziom, spoko. To prawda, panie mój Zehirze. Świetnie, a to i to tyle, tak? Myślałem, że coś więcej dostaniemy dzięki temu. A to zróbmy sobie tutaj zapis gry. Na średniawka. I zobaczymy, czy gra mi coś powie, jak ja podejdę i jak będzie wyglądała ta zdrada tych zabójców, jeśli podejdziemy z nimi pod garnizon. Jeśli faktycznie oni nas tutaj postanowią zdradzić, to jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, nie? Podejdźmy.
Łatwiej wpaść na coś błyskotliwego, niż to zrobić.
Okej, i walczymy teraz z nimi, spoko, i mamy cel niezrealizowany, okej. <laughs> Łatwiej wpaść na coś sprytnego niż to zrobić. Słusznie, panie Zehirku, słusznie. Okej, spoko, to przynajmniej sobie to sprawdziliśmy. A, tutaj mam. Nie, co ja wczytuję? Ja znowu zły save wczytałem. Ale dzisiaj macie zajebisty odcinek do oglądania. No naprawdę, mam nadzieję, że wam się wszystkim podoba. To jak nagrywam. Potem jestem w szoku, że jeszcze mnie nie stać na naprawę Jariski, nie? <laughs> Tak pasjonujące filmy robię. Dobra, czego nam tutaj brakuje? No Rakshasa Marabalamalam. Zamek. Rakshasa Marabalamalum. O, mamy Jinkers, no to spoko. Czyli tylko będzie nam brakować Rakshasa Marabalamalum. Rakshasa Maraja Marakara Baja. Także luz, dobra, luz. Damy radę. Przeżyjemy z mniejszą ilością Rakshasów. Mamy Rakshasy jeszcze z tego rekrutatora, więc luz, nie? Dobra, zdobyliśmy posterunek, garnizon i idziemy dalej. Tutaj mamy świątynię tego przypadku, spoko. Tak, świątynia przypadku, nie? Do sanktuarium przypadku, przepraszam. Przepraszam. A, i też mi mówicie, że od razu za garnizonem odbić w prawo i gdzieś tutaj będzie jego zamek. Naszego przeciwnika, więc tak też robimy. Tak, zwiększy nam liczbę magusów. Do 11 teraz nam wpadło, więc spoko. Dodatkowo dało jakiś tam chyba czar jeden, tak? Czy coś takiego, okej. Spoko. Najważniejsze jest to, że mamy zwiększone przyrosta teraz. No, sensowną sytuację, jeśli chodzi o finanse i surowce. W miarę sensowną. Nie, dziękuję. Na razie nie chcę nikogo przyzywać. Magia mroku, desorientacja. Ojej, fajnie by się sprawdziła, fajnie. O, dzień dobry. O, dzień dobry. Fajny zamek mieliście. Taki nie za dobrze broniony. Okej. Daj mi tych strzelców. Będziesz miał tutaj paru więcej, panie Zehirze. W drugą stronę, w tę stronę. A, w sumie wszystkich mi dasz. Hawes będzie do bronienia się tutaj. Dobra, wyrekrutuj mu wszystko, niech ma. O, zabrakło nam hajsu, co ciekawe, niesamowite. Dobra, spoko, przejęliśmy zamek. To jest zawsze, zawsze jakiś tam miły miła rzecz, nie? Okej, widzę tutaj kopalnię drewna jakąś, wiem, że tutaj ten Hawes mógł to zdobyć, ale nie chcę, żeby on się ruszał z zamku póki co, bo jeszcze nam gdzieś tutaj fioletka wyjdzie do nas, nas będzie chciało zaatakować, no to będzie trochę przypał wtedy, nie? Tutaj będzie nas chciał atakować. Lepiej, żeby nas nie atakował, żeby tego zamku nie zdobył. Będzie to dla nas zdecydowanie lepsze. O, dzień dobry, tutaj chyba z matronami walczymy, nie? Z matronami i z cipami. Wow! Kociaczka chcecie stracić? Nie, no gdzie, no tak, to nie. No jak macie tak maga ustawionego, to na pewno straty będą w pizdu, nie? Dobra. O nie, cipy przebiegną. Zapomniałem, że one mają przelot w pierwszej turze. Co miał to zapis? Wow, lampę sobie kopnąłem. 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 Tak, to... Tu. Teraz może to rozegrajmy, nie? Bo tutaj surowce będą, to się przyda. Mądrze to rozegrajmy. Kociaczki od góry. Was gdzieś tu. No i was płasko ustawiamy. Siat płaski do laski. O, nie wyciągnąłem tego jednego gargulca. Szkoda. Zadaj jej obrażenia. Spoko. Piącha. Kryształ. I teraz, panie Magusie. Panie Magusie, zabijasz tak 20, a tak zabijesz nie wszystko. Ale musimy strzelić w ten sposób. Potrzebujemy, żebyś obie jednostki zranił, nie? Okej, po dwie zostały, to nie jest coś już jakiś duży ból. Spoko, damy radę chyba, nie? Chyba. Jak się jeszcze mądrze ustawię, to i tak nie zablokuję maga, ale chuj. O nie, ale błąd. Dobra, nieważne. Podchodź wszystkim, czym mamy. W Gremlina to akurat sobie już tam przeżyję, że mi uderzasz. I drugi strzał też w Gremlina. Okej, trzy Gremliny to akurat mogę przyjąć, jako tako, nie? Tako na fidę. Walisz, walisz, walisz. Piącha, fisting. A, za jeden many nas kosztuje. No to ja mogę tą piąchą srać na prawo i lewo w takim razie. No i Rakshasa Maharaja Kebab zabija. Cudownie. Cudownie. 3 za, no 2,5 koła. Aha, 2,5 koła tylko typu. No okej, dobra. To nie jest faktycznie jakoś wiele. Ale okej, niech będzie. Dobra, tu mamy jakiś twój kolejny garnizon. To ja tam na razie nie chcę iść. Ja bym się wszedł w tę mańkę teraz, wiecie? A tutaj, a tutaj, a tutaj, a tutaj zrobimy sobie już rakszaski w następnej turze, ołtarz życzeń, znaczy ten skarbiec, czy co to tam jest. I będziemy mogli więcej hajsu mieć. Czy ja tutaj coś potrzebuję? No dobra, zrób to. Żebyś miał tutaj więcej tych jednostek do obrony na w razie W. W ten sposób sobie to zrobimy. No i czekam, aż fioletka do nas podejdzie, nie? Bo obawiam się, że niedługo to zrobi. Obawiam się, że może mieć całkiem niezłą armię. Na szczęście odcięliśmy go od tego zamku, więc nie tylko odcinamy go od 2000 dochodu.
Tak. Nie tylko odcinamy go od 2000 dochodu, ale i również, co przede wszystkim, odcinamy go od kolejnych jednostek, które gdzieś tutaj mógł sobie sprowadzać, nie? A to jest mega ważne dla nas. W sumie moglibyśmy podsyłać sobie karawany teraz do tego lochu, ale nie, to mnie nie jara, bo potrzebuję ulepszyć te jednostki w porcie na wzgórzu. O kurwa. Dobra, tym jakże pasjonującą bitwą, która nas na pewno czeka, żegnamy się. Dzięki za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się jutro o 19:00. Do zobaczenia. Cześć. Na razie.